Nieustraszony? Sunflower. Mówiłaś, że ktoś jeszcze stoi za tym wszystkim. Tak. Ale zaczęliście się dobrze dogadywać, więc słabo było to psuć, ale czas w końcu powiedzieć prawdę. Jaką prawdę? Kto za tym stoi, pomijając jeszcze Janusza? Przywódca zombie. On? No oczywiście. Dlatego jest w takim dobrym nastroju. Załatwię to. W życiu byśmy się nie spodziewali, że zawrzemy pokój i będziemy w zgodzie żyć z wami, z zombie. To niewiarygodne. No wiecie, Janusz chciał zniszczyć nas wszystkich, więc trzeba było jakiś układ zrobić. Teraz będzie już tak na zawsze. Nie powiem, ale bardzo nas to cieszy. Mnie też. Wybaczcie, pójdę odpocząć. Ech. Na całe szczęście rośliny nie wiedzą, że koniec związku Sunflowera i Piżutera jest też częściowo moją winą. Ale i dobrze. Wszystko poszło na Janusza. <laughs> O, Sunflower, masz lepszy humor. Co cię tak uszczęśliwiło? Posłuchajcie, nie tylko Janusz stoi za tym całym wielkim przekrętem. Przywódca zombie też. Co takiego? I co, wyrzucić go? Nieustraszony bierze to na siebie. My mamy tylko na niego poczekać. Jak tak patrzę na ten szałas, to szkoda, że wcześniej próbowaliśmy go zniszczyć. Trzeba by tu trochę poprawić. Co jak co, ale ja zyskałem najwięcej. Nie mam już żadnych wrogów. Można by powiedzieć, <laughs> że jestem na emeryturze. <laughs> Po zniszczeniu Janusza mogę w sumie zacząć nowe, dobre życie. Muszę sobie gdzieś zapisać, żeby znaleźć ten list i przekonać się, że nieustraszony nie mówił prawdy.
Rośliny? Pozwólcie, że trochę poprawię ten szał. No spoko, ale tylko zgodnie z naszym projektem rozbudowy. No przecież wiem. Ech. Trzeba było szybciej zawrzeć sojusz. Szybciej bym się pozbył Janusza. Rośliny? Gdzie jest przywódca zombie? Dokładnie nie wiemy, ale gdzieś tu się kręci. Chodź tutaj. Nieustraszony? O co chodzi? Ty wiesz, o co chodzi. Kim ty się stałem? Jak to kim się stałem? Zszedłem na dobrą drogę życia, tak jak zawsze mówiłeś. O co ci w ogóle chodzi? Za co ty tak mnie nienawidzisz? Próbujesz od wielu, wielu milionów lat zniszczyć mi życie i życie mojego otoczenia, co ci się znów udało. O czym ty mówisz? Odświeżę ci pamięć. To ty w połowie stoisz za rozbiciem związku Sunflowera i Peashootera. Co? Przecież ja bym tego nigdy nie zrobił. Mieliśmy zawarty sojusz. Tak, mieliśmy zawarty sojusz, który ty zniszczyłeś. Chciałbym wiedzieć, co takiego jestem ci winien, że ciągle się mścisz. Nieustraszony. Musiałem to zrobić, żeby się pozbyć Janusza. To nie jest żadne wytłumaczenie. Żeby się pozbyć Janusza, pomogłeś mu zniszczyć związek i zrealizować jego plan? To jest twoje wytłumaczenie? Nie miałem innego wyboru. Nie będę tego więcej słuchać. Pakuj swoje rzeczy i wynoś się stąd jak najdalej. To koniec! Ale nieustraszony! Zapomnij to imię na zawsze! Niech to szlag! I ty dostałeś za swoje. A teraz precz! Cholera! Kto mógł mu to powiedzieć? No tak, Sunflower. Niewiarygodne. Skoro tak to ma wyglądać, to zniszczę was wszystkich. Wszystkich po kolei. W końcu dostęp do kontaktu do braci Gnomusów mam. Teraz ja zastąpię Janusza. I ja dokonam koalescencji. Co ty tam mamroczesz? Wynoś się stąd. Wiedz, nieustraszony, że cię zniszczę. Zostałem prawie bez niczego. Dobrze, że ta druga baza z zombie nadal jest. Pożałujecie tego!